Przedstawiam Państwu dziś narożnik PEPKO o wymiarach dwieście pięćdziesiąt pięć na dwieście dwadzieścia centymetrów. Narożnik może być prawo- lub lewostronny. Wykonany jest na sprężynach bonelowych plus pianka H R K. Posiada funkcję spania o wymiarach sto dziewięćdziesiąt pięć na sto czterdzieści. Pojemnik na pościel. Dodatkowo posiada przedłużenie pojemnika, taką pufę, która też posiada pojemnik. Można ją łatwo odczepić i wysunąć na środek dla gości. Jest wyposażony w regulowane zagłówki. Można go wykonać w tkaninach plamoodpornych.